Wizyta na kolei. Stacja Poznań Główny, aby zwiększyć przepustowość stacji, buduje się peron trzeci A. Tutaj widzimy szyb windy, która z tunelu wychodzi na płytę peronu oraz wyżej na most dworcowy. Obok ta obudowana to jest mała winda, która z tunelu wychodzi na ulicę. Teraz tunel będzie miał około czterysta metrów długości. Połączy dwie części miasta, część zachodnią i wschodnią. Można będzie swobodnie iść sobie na ulicę Święty Marcin do dzielnicy cesarskiej. Tunel biegnie niemalże pod połową płyty peronowej. Jest tam też również wyjście na dworzec autobusowy. Bez problemu dotrzemy na wszystkie perony, z tym, że ta numeracja powinna być zmieniona. No i oczywiście odbudowany ten stary dworzec, który leży po środku stacji. Bardzo wygodny, ponieważ z każdego miejsca było blisko na perony. Czyż nie piękny widok? Tabor trzech przewoźników, na pierwszym planie Polregio, na drugim Intercity, a na trzecim Koleje Wielkopolskie. Tu widzimy dwukrawędziowy peron drugi A oraz jednokrawędziowy peron pierwszy A. Na pierwszym A stoi pociąg Kolei Wielkopolskich w barwach jubileuszowych. Dziesięciolecie firmy. Tu nadmieniam, że na kanale moim drugim oczywiście Ryszmaj pięćdziesiąt sześć jest film właśnie z przejazdu pierwszego elfa w kolejach wielkopolskich. Jechaliśmy wtedy z Poznania do Opalenicy. Pociąg rozwinął sto sześćdziesiąt na godzinę, był z pełną obsadą trakcyjną. Do czasów budowy systemu E T C S pociągi, które rozwijają prędkość większą niż sto trzydzieści na godzinę, muszą być w podwójnej obsadzie. To już patrząc na kabinę, jak widzimy dwóch maszynistów w środku, to znaczy, że ten pociąg jest szybki. Jesteśmy na stacji Opalenica. Przejeżdża pociąg samochodowy z platformami pod samochody do Swarzędza.
Jak widać, na stacji pusto, na bocznych torach nie ma żadnego pociągu towarowego. A z drugiej strony przelatuje pociąg w kierunku Rzepina i granicy państwa, kontenerowiec. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny film i do mojego kanału.
Ładne ujęcie.
Koniec.